Siemano, ja jestem Bambik, w tym odcinku strolujemy moich widzów, że używam cheatów do Fortnite. Generalnie odcinek będzie polegał na tym, że zaproszę randomowych widzów do mojego lobby i zagramy sobie jeden na jeden, ale ja będę im wmawiał, że pobrałem nielegalne programy. Mam nadzieję, że się troll uda, ale jeszcze przed oglądaniem pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę oraz subskrypcji na moim kanale, bo lecimy po sto pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji. Widzę, że mam dwadzieścia pięć osób aktywnych, także po prostu wezmę sobie lobby publiczne i zobaczymy, kto do mnie wbije. I jeszcze wezmę skina Bambika jakby co, bo wiecie, to oznacza, że nie jestem cheaterem, no tak jakby. A więc lecimy. Chciałby w ogóle ktoś zagrać jeden na jeden? Czy coś takiego na kreatywie?
No ja bym mógł.
Dobra, to dawać, wbijamy na kreatywa. Bo chciałbym taką jedną rzecz tam wypróbować, ale to y, zaraz jak wbiję na kreatywa po prostu.
Ej, a- ej, a co gramy?
Kreatywa jeden na jeden.
Kiedy dis na ryby?
Nigdy. Ja mam ping ogromny, chwila. Albo wiecie co, szybko wskoczę po inny internet, okej?
Ba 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 bananina ja.
Kto chciałby pierwszy jeden na jeden? Dobra. Czekaj, to mi ping niech, przej- niech ping mi przejdzie, dobra.
Yeah.
I ogólnie miałem Z W, bo chciałem sprawdzić jedną rzecz na początku. Czekaj, po tej grze powiem dalej. Dobra, czekajcie, podłączę jednego pendrive'a, bo chcę jedną rzecz zobaczyć.
Okej, hej, tak mam ping duży.
Co jest? Ej, teraz jeden k- przycisk klikany i celuję, ale fajne to jest jednak.
Aj, lepszy.
Dobra, czekajcie, uruchomię jedną rzecz w takim razie.
A co za pendrive podłączałem? Czyżby cheaty?
Co?
Co to za pendrive? Cheatami bananowymi?
W sensie, jedną rzecz właśnie testowałem z tym związaną, ale chwila, weź na chwilę, teraz kolejną są jeden na jeden, chodźcie. Kurde, ale tylko tak namierza. No tylko sobie klikasz pyk, pyk. <laughs> Oho. Nice. Chcielibyście taką jedną paczuszkę, bo generalnie taki jeden kolega podał mi takie jakby takiego mini aimbota i ja sobie tylko próbuję teraz właśnie na kreatywie, na kreatywie, czy to działa i to faktycznie kurczę działa, powiem wam szczerze. I tak, i wiecie, nie mówcie nikomu czy coś, tylko tak właśnie chciałem przetestować, czy to, nie wiem, czy to nie będzie jakiś, czy to nie będzie scam jakiś.
Musisz mieć aimbota, żeby sobie radzić jakoś.
No jakoś trzeba radzić sobie.
Czy musi być champion.
Ło, kurde.
Legendarnego.
Ale to fajnie celuje, bez kitu.
Chyba na chyba na
Ale naprawdę, to jest kozak, to moim zdaniem tak, jakby to tak namierza ci idealnie, tylko klikasz sobie U i tak jakby pyk, pyk, pyk. Dosłownie możesz wychylić, pa. Tylko mam tutaj na przykład ten, kamerkę i tylko kliknę U i... I tak o.
Ty mnie bijesz! Ty jego zabiłeś i mnie uderzyłeś.
No, mówię właśnie, to jest kozak. Nie wiem, myślicie, że ile te cheaty moje kosztowały około. Patrz, mogę nawet odpalić zaraz cheata na budowanie, bo wiecie, jak ja słabo buduję.
Dawaj, czekam.
Dobra. Zobacz, mogę dziewięćdziesiątki albo jakieś sto osiemdziesiątki. O, ale się wyświetlasz na czerwono fajnie. No i pyk, i po tobie.
Są takie cheaty typu, że masz kółko na środku, czy inne?
Ja mam takie właśnie, że jakby w kwadracikach się pojawia jakaś postać po prostu. I to klikasz sobie tylko Y i, cię, i to ci normalnie celuje ten.
Pokaż budowanie.
Trzeba jeszcze raz.
O, i teraz działa.
O, o, o.
Patrz. Ale kosek się buduje, nie wiem. Wiesz, jak się jest bambolem, załóżmy, to nagle może być, stać się pro. Dobra, kto chciałby ze mną jeszcze na jeden na jeden, żeby zobaczyć, czy wygra ze mną.
Ciekawe.
I pyk, Y. I Y. I Y.
Nie, nie chcę to zapalić.
Y. Y. I zauważ, że każdy strzał trafiam teraz. I Y za dwieście. Teraz zgadnijcie, jaką mam i za ile za nie zapłaciłem około.
Eee, pięć dych.
Czy koło stu, nie wiem.
pięćdziesiąt.
dwieście trzydzieści złotych. Ale czy, ale czy to są mega dobre pa?
To drogo.
Robię tak? I pyk, bania. I pyk.
Szczerze, Bambik, to najpierw myślałam, że trolujesz, ale teraz to jest chore. Patrzysz w jakąś inną stronę i dajesz heady.
No, możemy zagrać. No, chcesz jeszcze zagrać? Jeszcze raz, to zobaczysz.
Dawajcie oddziały. Dawajcie oddziały.
Dobra.
Czekaj, dawaj. Nie, bo na oddziałach mogę zbanować, a to miałem jednak główne konto.
A możesz na inne konto to, to zrobić?
W sensie mogę spróbować.
Ej, dobra.
I pyk.
<laughs> Dobra! A ja dostaję z dziesięciu metrów pompą za sto pięć.
No wiem, wasz ty jest kozak.
Zobacz.
<laughs> W dwójkę na mnie. I zobaczymy, kto wygra. Ja na cheatach czy wy bez.
Dobra, ja.
Ej.
To chodźcie, niech ktoś przyjdzie tutaj do tego Skull Troopera. Kurde. Nie no, jednak coś nie zadziałało. Ej, ale nie zbanujecie mnie, prawda?
To tylko ty.
Nie, nie.
Nie no, spoko.
Dobra, bo ostatnio jakiś ziomek chciał mnie zbanować właśnie. Ale patrzcie, normalnie robię takie coś.
Nie no, mój kolega też.
Możemy zagrać na patrzcie, możemy za- bo mega to dobrze działa. Na takiej jednej broni, pokażę wam.
No.
Chodźcie, chodźcie tutaj. O, na rewolwer krzemieniowy zagrajmy na jeden. I zobaczycie, jak to będzie kozacko na tym działało. No i pyk, trafiony pierwszy. No i pyk, trafiony drugi. I pyk, trafiony trzeci.
Bambik, będziesz miał z tego odcinek?
No i pyk, trafiony pierwszy. No i pyk, kolejny.
O jest! Nie mam pytań.
Nie no, co ja wam powiem, łatwiutko, łatwiutko z wami. Ło, kurde, same heady wam daję, tak o.
Co jest? Ty tyle zadaję w głowę? To się nie dziwię, że to usunęli.
I pyk, kolejny. Ja dobry jestem jednak w tą grę.
Easy, mówisz? No wyłącz czy...
Mam wyłączyć cheaty?
No wyłącz. I dawaj...
Ale wtedy będę słaby. Ale na cheatach jestem dobry, o to mi chodziło. Ej, dobra, ja wam teraz coś powiem. Ogólnie nagrywam odcinek z trollowania, że...
Dobra, wiedziałem.
<laughs> że mam cheaty.
Wiedziałem.
Nie mam, nie mam żadnych cheatów, tak naprawdę po prostu jestem takim pro...
Wiedziałem. To super.
Jestem takim probanowcem i dlatego was tak rozklekotałem.
To ja mogę ci powiedzieć tylko
No ale wiecie, co ja wam powiem, zmiażdżyłem was. <laughs>
A coś mi, Bambik, nie pasowało, kiedy nie trafiałeś.
Nie no, to ping, to ping był przecież.
często czasami coś
Jest już następny dzień, kiedy nagrywam to zakończenie. No i co, dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnych odcinkach. Siema!